Cześć, tu Eliza. Dziś witamy Was ja i zaczarowana pani bibliotekarka. E, pozwólcie, że na początek przeczytam Wam fragment. Myślę, że jest bardzo dobrze, a jeśli pani chce jeszcze bardziej się zmienić, to możemy wybrać się do optyka i on dobierze soczewki w bladym kolorze i myślę, że wtedy pani oczy nie będą tak iskrzyć. Choć z drugiej strony ostatnio są łagodniejsze i zastanawiałam się, czemu tak jest. Między innymi za twoją sprawą, Olu. Jak to? Zdziwiła się dziewczynka. Bardzo mi pomagasz od samego początku i nie wiem, jak ci się odwdzięczę. Poza tym jest dyrektor i pani Wanda. Uwielbiam was wszystkich. Czyżby w ten sposób pani zdrowiała? Mam nadzieję, że tak, Olu. Taką terapię zalecił mi doktor. Oswajanie. Tym fragmentem chciałabym serdecznie Was zaprosić do oddania głosu na zaczarowaną panią bibliotekarkę, ponieważ została nominowana do nagrody Książka Roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Zapraszam na stronę granice kropka p l, kategoria Książka dla młodzieży. Pięknie dziękuję za wszystkie oddane głosy. Jeśli możecie, proszę, zagłosujcie. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłego wieczoru. Do zobaczenia kolejnym razem.